Za krótką chwilę. Jeszcze macie czas na licytację.
Siemka, e, tutaj Pusheeneiro. Witam was w pięknej grze wykonanej przez Pawła Ptaka, czyli Dzikie Zwierzę Dzień Sportu. I słyszałem, że mamy licytację do odhaczenia, także zacznijmy od tego, bo musimy się dowiedzieć, który z tych pięknych, posłuchajcie tych pięknych kandydatów, będzie miał okazję do wzięcia udziału w tych zawodach, bo jeszcze tego nie wiecie, ale to są zawody o wszystko. Jakby sto procent, słyszeliście o grach na sto procent? Gry na sto procent są dla słabych, to jest gra na sześćset procent. Bo trzeba mieć sześćset procent, żeby obalić krokodyla, aligatora, który ma władzę. Także ja tutaj zrobię piękny soundtrack pod to, aż Majki mi powie, co wygrało.
Już mówię, podium, e, zaczynając od podium, od trzeciego miejsca, nosorożec, na drugim miejscu hipopotam, a na pierwszym miejscu groźny król dżungli lew z kwotą dwieście trzydzieści cztery złote.
No w takim razie brawo dla lwa, brawo dla lwa. Moim faworytem była żyrafa, bo ma długą szyję i jest śmiesznie, ale wygrał lew, więc jest lew. Także wybierzmy sobie króla dżungli. E, chociaż to raczej królowa, patrząc, że na grzywę nie starczyło renderu. E, więc weźmy sobie to. No i naszym celem właśnie będzie wyzwanie. Wyzwanie, czyli będziemy musieli osiem gier ukończyć, tak żeby w sumie z każdej zdobyć sześćset procent. I to jest, proszę państwa, gamba, bo jak to mój klasyk, albo się uda, albo się nie uda. E, także na razie, e, nie przedłużając, e, zaczynajmy. Także trzy, dwa, jeden, rura. I e, jak widzicie, jest to ostateczny Wild Animal wyzwanie, które będzie oddzielać dzikie bestie z gustowny Ladybugs. Wypełnić wszystkie osiem wyzwań, aby osiągnąć swój ranking dzikiego towarzysza zwierząt. Tylko zostanie koronowanym ostatecznym mistrzem król zwierząt i panowanie na Wild Animal Kingdom. Ale uwaga, King Croc cof-, cofnie się przed niczym, aby cię zatrzymać. E, także teraz już naprawdę możemy zaczynać. I pierwsze będzie jazda na nartach. Jazda na nartach polega na tym, że musimy łapać sobie tutaj, e, te flagi. E, I zazwyczaj, zazwyczaj tak, chcemy skakać ze skoczni i zbierać diamenciki, bo one mniej więcej sugerują, gdzie będzie kolejna bramka. E, tak dwadzieścia bramek byłoby... Oj, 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 nie w tę stronę. E, dwadzieścia bramek byłoby idealnie zrobić. No, problem jest taki, że te bramki się czasami tak szybko pojawiają, że nie da się skręcić. E, najlepsze, co się tu może wydarzyć, istnieje na to prawdopodobieństwo, to że wyjdzie niedźwiedź polarny i on, e, w sensie ten niedźwiedź polarny może nas zablokować idealnie przed bramką i nabijemy ją jakieś trzydzieści razy. Mi się to zdarzyło raz, e, bo to musi być rzeczywiście tak idealnie przed bramką, idealnie, e, no, no, o, no nie, nie, za daleko. Jakby był troszeczkę bliżej, może by się udało. Ale nie jest najgorzej, jest szansa, że dwadzieścia bramek będzie, a dwadzieścia bramek zapewni nam taki nawet dwadzieścia jeden, może nawet dwadzieścia dwa, Dobra, dwadzieścia dwa, może dwadzieścia trzy, okej. Okay. Jakby siedemdziesiąt pięć procent to jest bardzo dobrze. siedemdziesiąt sześć, więc jest okej. Pierwsze wyzwanie, jak najbardziej. O, e, tak, tu się będą działy rzeczy, bo musimy robić trikasy fikołasy. I musimy się odbijać e, tak, żeby nie stracić tempa. Jak się od głowy, e, głową odbijemy, to tracimy tempo, więc nie chcemy tracić tempa i musimy nabić punkty. Cel to przynajmniej cztery, nie ten, o tak. Cel to przynajmniej czterysta punktów, to jest najlepsze, dopóki się losuje, bo nie da się, nie da się wylądować na głowie, więc e, to jest najlepsze, co się może przydarzyć. E, I staramy się właśnie jak najbardziej, jak najlepiej odbijać, żeby jak najwięcej tempa nabierać. E, dobra, teraz musimy się odbić jeszcze raz. Dobra, na razie mamy dwieście, jest nie najgorzej. E, tak, tutaj robimy raz, zrobimy, teraz spróbujemy dwa razy. Nie wiem, czy słyszycie tą piękną muzykę, która w tle leci. Tak, to była piękna muzyka klasyczna, a ja tutaj robię dalej. Ohohoho! E, dobra, spokojnie, odbij się na spokojnie, dobra, myk. Mamy trzysta, trzysta piętnaście, trzysta trzy, nie. Dobra, raz się udało, teraz tak. E, teraz tak. Dobra, trzysta sześćdziesiąt. Okej, obracamy się teraz tak, jest, jest okej. trzysta osiemdziesiąt pięć, więc czterysta powinniśmy już bez problemu wbić. E, także raczej będziemy mieć tutaj bezpiecznie. Ja wam za chwilę wam powiem, co jest najgorszą częścią tutaj, ale nie będę spoilował. osiemdziesiąt trzy. Jest okej, mogłoby być lepiej. O, tenis, to trudne się wylosowało. Raczej tak naprawdę wszystkie są... Tak, tu strzelamy od razu. O nie, liczyłem, że nie odbiję. E, sytuacja nie wygląda dobrze, ale nic, nic, nic to. No nie, miał nie trafić. E, dobra, robimy tak i powinienem idealnie... Okej. Nie jest dobrze, to, to ja powinienem mieć pięć. Dobra, to był out? Dobra, to był out, okej. E, tutaj. No. Kurczę, nie jest, nie jest dobrze. Jest bardzo źle, ja powinienem mieć tutaj dziewięćdziesiąt procent. E, krokodyl nie oddał, dobrze. E, to, to nie wygląda dobrze. Kusi mnie, żeby to zresetować, szczerze mówiąc. Ale e, no nic, spróbujemy. dziesięć procent. E, pff. Dobra, może, może skoki do wody pójdą dobrze. Tak, na razie skok o tyczce to jest na szczęście ta prostsza dyscyplina. Tutaj sto procent powinno pójść bez problemu, mam nadzieję. Wystarczy w miarę w dobrym momencie wbić tyczkę. Jak widzicie, leci nasz król lew e, po zwycięstwo. Dobrze, tutaj przygotujmy sobie tyczkę, bo teraz jest najtrudniejsze, więc musimy idealnie praktycznie trafić. Dobrze, udało się. Wcale nie dotknął ręką, zupełnie, zupełnie. Sędzia nie widział. A więc to mamy sto procent, e, super.
A najgorsze jest to, że tenis to nie była najtrudniejsza rzecz. Tor przeszkód, czy jak widzicie przeszkód. Przeszkód nie jest taki trudny. Najważniejsza rzecz to zbiegać sobie zawsze do krawędzi mapy, gdyż wtedy mamy najwięcej czasu na zobaczenie, gdzie trzeba pobiec, bo jeżeli trzeba być blisko tutaj mapy, no to, to byśmy się nie zdążyli z dołu wrócić. Natomiast dół widać na tyle szybko, że zdążymy z góry tam jakby dotrzeć. Więc tor przeszkód, o ile ogonem nie zahaczę, bo istnieje takie prawdopodobieństwo, to nie powinien być większym wyzwaniem tutaj. O, dobra, jest. E, więc tutaj raczej powinniśmy mieć przynajmniej dziewięćdziesiąt procent. E, mam taką cichą nadzieję. Dobrze, okej, super. E, powoli się będziemy zbliżać do końca. Okej, dobrze się tutaj wylosowało. Jeszcze jedno. Okej, super, super, super. Oj, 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 zdążymy? Zdążyliśmy, super. E, środek. E, no i idealnie, bez e, prze, e, czegokolwiek przewróconego, więc sto procent. Także jest jeszcze szansa na sześćset procent. To jest najgorsze. Nurkowanie jest najgorsze, bo trzeba idealnie się obrócić, inaczej ci sędziowie dają zero punktów. Dlatego... Okej? To nie wiem. Aha, i teraz tu nie mogę skakać. Rozumiem. E, to się jeszcze nigdy nie zdarzyło. E, e, proszę państwa, <laughs> jakby to nie wygląda dobrze. Dobrze, może, może się uda, może się uda. Tak, robimy tak i... Jakby tak wszystkie były, to spoko. Ile będzie procent? czternaście. E... Rzutki są akurat w miarę proste. E, tu powinno być dużo procent raczej. Okej? Jak na razie spoko, ale pan krokodyl nam tak łatwo nie odpuści. Więc pan krokodyl tutaj musi pomieszać. I teraz, teraz są rzutki trudniejsze troszeczkę, ale jeszcze do zrobienia. Oj, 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 nie, nie, tak nie powinno być. To tak, jak najbardziej. Dobra, nie jest najgorzej, nie jest najgorzej. To jeszcze będą nie najlepsze procenty, za to martwi mnie, skąd ta orka się tam wzięła. E, orka to jest w tym momencie ten run, ale... E, Okej. Oj, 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 dobra, ja jest dwadzieścia, to przynajmniej tyle. Dobra, to powinno być... Ach, dwadzieścia, no nic, zobaczymy, ile to będzie procent. E, siedemdziesiąt siedem, więc nie jest źle, ale, ale powinno być lepiej. Gimnastyka. Dobrze, zobaczymy. Zobaczymy, e, tak, gim, gimnastyka jest trudna, bo jest długa. E, trzeba skakać, robić takie cuda i uważać, no dziękuję, i uważać na pana krokodyla, bo jak nas dotknie, to nas udusi e, i będzie amen. To jest właśnie król, który, no, którego próbujemy obalić.
A więc tak, dziękuję. E, I oj, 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 e, omin, musimy go... No, nie udało się. Trzeba daleko... A ja muszę i tak tam dobiec, rozumiem, dziękuję. E, musimy daleko od niego biegać, bo on z daleka nas może... Z daleka nas może... Aha, super. E, może nas złapać, więc musimy na to uważać. E, jak na razie... No nie, no jak będzie mi takie to losowało, że muszę cały czas... No co? Jak to przecież dotknąłem tego? To, to nie jest sześćset procent. Nie wiem, w jakim uniwersum miało być to sześćset procent, więc to się nie udało, proszę państwa.
To może ja dla, dla rozweselenia przeczytam coś?
Jak najbardziej możesz przeczytać coś.
Oczywiście. dziesięć złotych wpłaca y, Zero Ten Furas z komentarzem: ej, jedno zwierzę ci, jedno, jedno zwierzę ci zostało za, za tobą.
Widzę właśnie, widzę właśnie. Jak dużo... No rozumiem, że tam już czas został zrobiony, <laughs> rozumiem, także to było w takim razie... O, dziękuję bardzo, to było w takim razie pięćset dwadzieścia dziewięć procent. Przynajmniej underestimate. To, <laughs> to mogę wam pokazać w takim razie e, cokolwiek. E, nie, e, niech będzie ten nosorożec. Jak, jak powinno wyglądać nurkowanie? O ile, tak, nurkowanie powinno wyglądać w ten sposób. Obracamy się i robimy tak. No i teraz nie pykło idealnie, ale jakbym miał kilka razy po tyle punktów, to by było dobrze. I jeszcze raz robimy to samo. Skaczemy, obracamy się i obracamy się tak. No teraz się nie udało, ale jest jeden punkt, także lepiej. I ostatni skok, zobaczymy, czy byłoby lepiej. Przynajmniej teraz orki nie ma dziwnej jakiejś. Myk. Obracamy się i na główką. No i teraz już lepiej cztery pięć, to już jest nie najgorzej. Więc gdyby tak było, czyli mam tutaj dwadzieścia pięć procent, to już by było dziesięć procent więcej. No i tenis. Tenis też nam się nie udał. Tenis normalnie powinien wyglądać tak, że on właśnie teraz nie odbija. Teraz go robi tak, bardzo dobrze. Teraz robimy tak. A to będzie chyba na jego konto. Tak, to było na jego konto, ale to nic. E, Okej. Dobrze, no właśnie. No teraz się nie udało, ale jak na razie jeszcze wygrywamy, jest dobrze. E, dziękuję. I ostatni, jak staniemy tutaj, odbił. Ale no, no i jakby tak było, to byśmy wygrali, bo to będzie chyba z siedemdziesiąt, no z osiemdziesiąt procent. Także ja na zakończenie mogę wam tylko puścić, bo nie mogę wam puścić, gdzieś nie wygraliśmy, więc nie mogę wam puścić tutaj kina od Pawła Ptaka. Polecam wam kino od Pawła Ptaka, który tutaj jest. Ale mamy tylko siedem wygranych, więc jest tylko jeden ten, ale ja wam wolę puścić oryginalny, pełnometrażowy film, który idealnie skomentuje to, co się teraz wydarzyło. Mogę wam tylko powiedzieć tyle. Tak, to przeskipujemy intro. O, tu będzie. Haters gonna hate, gators gonna gate. No i nic więcej wam nie powiem w tym temacie, jakby to jest ten.
Także to był, e, to było dzikie zwierzę, dzikie zwierzę Dzień Sportu, nie zwierzęta, tam jest błąd. Ja byłem Pusheeneiro, to było pięćset dwadzieścia dziewięć procent. Dziękujemy za wszystkie wpłaty, dziękujemy, że jesteście tutaj z nami. Zapraszam na kolejne runy, które miejmy nadzieję tym razem się udadzą. E, I cóż, do usłyszenia.
Okej, zapytam.
Ten Hunter mi trochę stoi w drodze, wiecie?
No chyba że w donacjach nam ktoś powie, no to jakby jeszcze nie będę.
Czemu on jest taki wielki? Chyba że tak. Jezus!
Dobra, mamy to!
Boże! Jakby ktoś mówił, że nie boi się duchów, to kłamał. Fajnie by było zobaczyć kamerkę na ręce Merego. W tym momencie to jest po prostu...
O. No mniej więcej tak to wygląda, co ja wam mogę powiedzieć.
Mam flashbacki z Zachariasza, który...
Nadal trzymam kwadrat tylko.
To jest ostatnia walka w ogóle, walczymy z Grzegorzem.
Nasz Nemezis uderza po raz kolejny.
I tutaj B M S-y mają do od, od, odbębnienia bardzo ważną robotę.
I to wszystko.
Mały announcement widzów na YouTubie. Ym, chciałem poinformować, że niedługo przerzucamy się na kolejny, e, wiadomo, stream i e, żebyście tylko mieli to na uwadze. Do zobaczenia na następnym streamie.